Jiu Jitsu jest systemem walki o specyficznej, osobliwej i niezwykle bogatej, a niekiedy skomplikowanej technice. Dziś rozmawiałam o tym z naszym gościem.
Witam serdecznie, nazywam się Michał Rutkowski, jestem głównym trenerem, założycielem klubu Saints Gold Team, jednej z wielu filii Gold Team w Polsce, dokładnie filii braci Linke. Jestem posiadaczem brązowego pasa właśnie pod braćmi Linke.
Właśnie chciałabym coś więcej się dowiedzieć na temat waszego klubu. Gdzie działacie, gdzie macie swoje filie?
Kiedy kilka lat temu zakładałem klub, to tak naprawdę rozpoczynaliśmy swoją działalność w miejscowości Głubczyce i w okolicach Głubczyc. Klub rozwijał się w tamtym rejonie, później troszeczkę zmniejszyła się ilość ludzi, do tego stopnia, że doszedłem do wniosku, że trzeba znaleźć inną lokalizację i rozpoczęliśmy swoją działalność w Kędzierzynie-Koźlu. W Infinity Fitness Club mamy bardzo dobrą, profesjonalną salę do sztuk walki i tam 2 razy w tygodniu prowadzę zajęcia z dziećmi i z osobami dorosłymi. Z racji tego, że 2 lata temu zmieniłem miejsce zamieszkania, przeprowadziłem się do Prudnika, doszedłem do wniosku, że w swoim miejscu zamieszkania też wypadałoby otworzyć swoją sekcję i udało mi się w 2016 roku to dokonać. We wrześniu otworzyliśmy filię w Prudniku, prowadzimy zajęcia w klubie fitness na Placu Wolności 2 razy w tygodniu, są to dni piątek i poniedziałek, po półtorej godziny. Już kilkanaście osób trenuje z sukcesami, osoby, które zaledwie trenują od września, już były na zawodach, część pozdobywała medale, także wszystko idzie to w dobrym kierunku.
Właśnie, jakie macie sukcesy? Czym się możecie pochwalić?
Z racji tego, że no jesteśmy stosunkowo młodym klubem, tak, bo w Polsce już kluby istnieją kilka, czasami kilkanaście lat, to mamy na swoim koncie medale takich imprez jak Mistrzostwa Polski, Puchary Polski, Mistrzostwa Europy, imprezy lokalne, które odbywają się w całej Polsce, ale także imprezy międzynarodowe typu Mistrzostwa Europy w Pradze, które niedawno odbywały się, w których brałem udział, turniej Naga, bardzo prestiżowy turniej, który odbywa się na całym świecie. W zeszłym roku miał on miejsce w Niemczech, w Limburgu, też medale przywieźliśmy stamtąd. Także no jak na tak młody stosunkowo klub, wydaje mi się, że mamy dosyć dużo sukcesów.
A tak krótko o samej tej sztuce walki. Czym ona właściwie jest i czym różni się od innych sportów, na przykład od karate?
Znaczy nie chciałbym tego oceniać w kwestii, co jest lepsze, a co jest gorsze, tak? Ja w ogóle wywodzę się z tradycyjnego jiu-jitsu. Kilkanaście lat temu zacząłem treningi pod okiem trenera senseja Eryka Murlowskiego, niestety nieżyjącego już. Tradycyjne jiu-jitsu, w zasadzie jiu-jitsu, tak mówi się o tym. Trenowałem pod egidą International Jiu-Jitsu Federation i pewnie też przy tym bym został, gdyby nie to, że mój trener umarł, tak? I szukałem właściwej drogi dla siebie i trafiłem na brazylijskie jiu-jitsu, tak? Trafiłem na seminarium z Mariuszem Linke, które odbywało się w Raciborzu i doszedłem do wniosku, że to jest to, tak? Że to jest to, co chcę robić dalej w życiu. Kolejna moja pasja i chyba w tej chwili największa, ponieważ brazylijskie jiu-jitsu Wydaje mi się, jest w tej chwili najbardziej ewoluującą sztuką i sportem walki na świecie, tak? To najbardziej dynamicznie, wydaje mi się, rozwijająca się sztuka i sport walki na świecie. No a Polska w tej chwili stanowi jedną z największych potęg na świecie. W Europie jest to drugi kraj poza Anglią, jeżeli chodzi o posiadaczy czarnych pasów, a także no, najlepszych zawodników na świecie. Brazylijskie jiu-jitsu to tak naprawdę filozofia. To nie jest tylko coś, co daje nam satysfakcję, gdy przychodzimy na trening, tak? To jest coś, co kieruje naszym życiem, tak? Sam wiem po sobie, jeżdżąc gdzieś na delegację, a dużo podróżuję po Polsce, pierwsza rzecz, jaką robię, to w danym mieście szukam klubu, tak, który trenuje. A zdarza się tak, że w większości miast są to filie Gold Teamów lub kluby zaprzyjaźnione, gdzie mam wielu przyjaciół, znajomych, do których tylko wystarczy, że zadzwonię, to przyjeżdżamy, trenujemy razem, spotykamy się wspólnie, także no jest to sposób na życie, jest to filozofia, która no naprawdę daje niesamowitą satysfakcję. Wielu ludziom pomaga, tak? Mnie osobiście zdarzyło się, mając swoich zawodników, wyprowadzić kilku zawodników, że tak powiem, na dobrą drogę, tak? Ponieważ każdy, kto przychodzi na trening, jest traktowany indywidualnie. To jest bardzo ważne. Każdy ma inne predyspozycje, no w zasadzie wszystko, tak? Inny charakter.
Właśnie trzeba mieć jakieś specjalne umiejętności?
Nie, właśnie to jest to, kontynuując swoją myśl, że brazylijskie jiu-jitsu jest dla wszystkich, tak? Dla kobiet, dla mężczyzn, dla słabszych, dla silniejszych, dla bardziej rozwiniętych, dla mniej rozwiniętych, dla osób niepełnosprawnych. I tu przykład mogę podać ze swojej sekcji, tak? Mam dwie osoby. Jeżeli chodzi o dzieci, to mam w swoich szeregach chłopca, który jest zespołem Downa i super trenuje, tak? Jest to dla niego niesamowita integracja z dziećmi, tak? Na początku oczywiście dzieci troszeczkę z dystansem do niego podchodziły, ale wydaje mi się, że trochę mojej pracy w to zostało włożone i w tej chwili zasymilował się zupełnie pozytywnie z wszystkimi dziećmi, pomagają mu, także no naprawdę jest to, wydaje mi się, pod względem rozwoju i psychicznego, i fizycznego super sprawa. Po drugie, w Prudniku mam chłopca też niepełnosprawnego, który nie posiada jednej kończyny, tak, górnej kończyny i trenuje, tak, i nie przeszkadza to mu w niczym. Nam to w niczym nie przeszkadza, jemu to w niczym nie przeszkadza. Chwała za to rodzicom, że wysyłają dzieci na zajęcia, które mają jakiekolwiek upośledzenia i tak naprawdę ta osoba nie jest traktowana w jakiś sposób, nie wiem, że jest to osoba pokrzywdzona, ułomna. Nie, on jest członkiem drużyny, on jest członkiem grupy, więc no, daje nam to obraz, jak naprawdę, co daje, tak, ta sztuka, ten sport walki.
A jak wyglądają same szkolenia wasze?
Nie nazwałbym tego może szkoleniem, to są takie, no to są treningi, normalnie treningi. 2 razy w tygodniu w Prudniku, 2 razy w tygodniu w Kędzierzynie-Koźlu. Mniej więcej treningi są po półtorej, po 2 godziny. Oczywiście zażywają się intensywną rozgrzewką, bo to jest najważniejsze, tak aby ustrzec się kontuzjom wszelkiego rodzaju. Potem są techniki, kilka technik. Przerabiamy w tej chwili pewne bloki tematyczne, tak, związane z technikami, jakie stosuje się w brazylijskim jiu-jitsu. Oczywiście treningi podzielone są na dwie formuły, tak, bo to jest bardzo ważne, trzeba o tym powiedzieć, że brazylijskie jiu-jitsu jest zarówno na zawodach, jak i na treningach traktowane jest w dwóch formułach. Pierwsza formuła gi, czyli treningi w kimonach, w gi. Są to bardzo techniczne treningi. W zasadzie brazylijskie jiu-jitsu powinno się trenować W ten sposób zaczynać treningi od tego, a drugi trening w drugim dniu jest to formuła nogi, czyli trenuje się bez gi, bez kimon, przeważnie są to koszulki typu rashguard, obcisłe, spodenki lub getry, tak, żeby to wszystko przylegało do ciała, żeby też nie powodowało jakichś kontuzji. I też w tych dwóch formułach startuje się na zawodach, tak, zarówno na Mistrzostwach Polski, pucharach i tak dalej, i tak dalej. Także no to też jest ważne i o tym po prostu trzeba powiedzieć.
Wspomniał pan przed chwilą jeszcze o kontuzjach. Właśnie chciałabym do tego wrócić. Czy to jest niebezpieczny sport? Jakie kontuzje najczęściej występują?
Znaczy to zależy, tak? Każdy sport jest niebezpieczny na pewnym poziomie. Wiadomo, jeżeli sobie kopiemy gdzieś tam na podwórku w piłkę, to z reguły nic się nie dzieje. Jeżeli gramy już profesjonalnie, no to sami wiemy, jak to wygląda z kontuzjami. Ale proszę mi uwierzyć, jeżeli chodzi o brazylijskie jiu-jitsu, jest to no, jeden z najmniej kontuzyjnych sportów na świecie. Jeżeli chodzi też o sztuki walki, z tego względu, że bardzo duży nacisk kładziemy na rozgrzewkę. Po drugie, no, trener musi mieć pełną kontrolę nad tym, co się dzieje na sali, szczególnie jeżeli chodzi o sparingi. Z tego względu, że no, trzeba uważać, tak? Osoby niedoświadczone przeważnie nie zestawiane są razem, czyli dwóch ludzi, którzy dopiero co zaczęło treningi, nie walczy ze sobą razem z tego względu, że może to akurat powodować kontuzję, bo oni nie wiedzą tak naprawdę, co mają robić. Tak? A osoba, która już jest zaawansowana treningowo, zawsze taką młodą osobę poprowadzi, podpowie. I poza tym na treningach, jeżeli chodzi o sparingi, nikt nigdy nikomu nie udowadnia, że jest lepszy, że jest silniejszy, że jest lepszy technicznie, że bardzo łatwo tą osobę podda. Nie na tym rzecz polega. To jest nauka, cały czas nauka. Szanujemy się bardzo nawzajem, czy to przeciwnicy na macie, jeżeli walczą na zawodach, czy to koledzy z maty, jeżeli walczą na sparingach. Szacunek jest tutaj bardzo, bardzo ważny, dlatego w tym miejscu warto też powiedzieć o tym, że często tego typu sporty traktowane są przez rodziców albo osoby postronne jako no coś, co wykonują ludzie, nie wiem, z półświatka, ludzie, którzy mają, że tak powiem, no, ciemną przeszłość, a tak nie jest. Chociażby ja jestem tego przykładem. Na co dzień zajmuję się poważnymi sprawami, pracuję w dużej firmie, nie mógłbym sobie pozwolić na zepsucie swojej reputacji. Poza tym prowadzę klub sportowy i tak naprawdę trener powinien być przykładem tego wszystkiego, więc to też jest bardzo ważne. Tak samo ja wymagam tego od swoich zawodników. Jeżeli dowiaduję się gdzieś, że ktoś trenując u mnie udowadnia, tak, komuś, że coś trenuje i chce pokazać, że jest lepszy, to przeprowadzam z taką osobą po prostu rozmowę. Rozmowę, która wiele i też mi pokazuje, jaki charakter ma ta osoba i tak dalej. Jeżeli do tej osoby dotrze, że tak nie powinno być, że on też powinien świecić przykładem i nie wykorzystywać tego, czego jest uczony tutaj na sali przeciwko komuś, a szczególnie osobom słabszym, no to w porządku. A jeżeli do takiej osoby nie dociera to, no to taka osoba po prostu jest usuwana z sekcji i nie ma racji bytu w czymś takim, bo tak jak mówię, jest to cała filozofia, jest to sztuka walki, a nie towarzystwo wzajemnej adoracji, gdzie spotyka się kilku ludzi i robi sobie krzywdę albo uczą się czegoś i później wykorzystują to przeciwko komuś. To jest bardzo ważne, o tym trzeba mówić, żeby po prostu ludziom, którzy nie mają świadomości, a szczególnie rodzicom, którzy boją się wysyłać dzieci na tego typu zajęcia, Z różnych powodów.
A gdzie taka osoba zainteresowana waszymi treningami, gdzie może się zgłosić?
W tej chwili zostało wydrukowanych sporo plakatów informujących o nowym naborze do naszej sekcji. Między innymi plakaty znajdują się też w Nysie, ale zdaję sobie sprawę, że akurat w Nysie są dwa bardzo dobre kluby brazylijskiego jiu-jitsu i jeżeli ktoś by chciał trenować w Nysie, to spokojnie może to robić tutaj na miejscu. Myślę, że dla nas osoby zainteresowane to byłby rejon Głuchołaz, Prudnika, miejscowości ościenne, Biała Prudnicka. Tak jak mówię, w Korfantowie też mamy swoją filię w tej chwili. Prowadzi tam zajęcia mój uczeń Tomasz Hadzicki, Purpurowy Pas. Rozpoczęliśmy kilka dni temu. Są ludzie, trenują, chcą trenować. Mam nadzieję, że to wszystko pójdzie w dobrym kierunku. Na każdym plakacie informacyjnym jest numer telefonu do mnie, można się ze mną skontaktować telefonicznie, ja wszystko powiem. Po drugie, mamy swojego fanpage'a, gdzie wszystkie informacje na temat naszych treningów, wyjazdów na zawody, sukcesów naszych, no wiele, wiele rzeczy na temat Saints Gold Team jest opisane, także spokojnie można wejść na Facebooka i wszystkiego Państwo się dowiecie.
Jeszcze chciałam zapytać, bo oprócz waszych treningów występujecie też na różnych wydarzeniach. W czym bierzecie jeszcze udział?
Tak, ja uważam, że stanowimy już troszeczkę rozpoznawalną markę, jeżeli chodzi o sztuki walki, szczególnie na Opolszczyźnie i wydaje mi się, że to powinniśmy wykorzystać i wykorzystujemy to w celach charytatywnych. Pomagamy ludziom na tyle, ile możemy, na ile pozwala nam czas. Wspomagamy już od kilku lat charytatywny piknik sportowy, który organizuje Stowarzyszenie Tigers, Tigers w Prudnika. Super impreza sportowa, odbywająca się na przełomie wakacji. Pieniążki zbierane są zawsze na dziecko niepełnosprawne z Prudnika lub rejonów Prudnika. Już trzykrotnie braliśmy udział w tej imprezie. Jest to impreza stricte sportowa, kilkanaście lub kilkadziesiąt dyscyplin sportowych, w których ludzie mogą brać udział, wygrywać nagrody, licytować nagrody. My zawsze pojawiamy się tam, rozkładamy swoją matę, robimy trening dla dzieciaków, robimy trening dla dorosłych, a wieczorem robimy pokaz. Także naprawdę fajna impreza. Często udzielamy się na pokazach w liceach, w szkołach podstawowych, właśnie dużo opowiadając na ten temat, co to jest brazylijskie jiu-jitsu, dlaczego akurat powinno się to trenować, a także kilka dni temu braliśmy udział w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy w Głuchołazach, organizowanej przez Ośrodek Sportu i Rekreacji. Mieliśmy pokaz tam. Przyjechał mój trener ze Szczecina, Maciej Linke, został zaproszony i wspólnie zrobiliśmy po prostu pokaz dla dzieci, dla młodzieży, dla dorosłych, który wyszedł naprawdę bardzo fajnie. Użyczono nam ringu. Grupa wrestlingowa, która robiła tam pokaz wieczorem, udostępniła nam swój ring, także mogliśmy na tym ringu troszeczkę poszaleć.
Duże zainteresowanie było, prawda?
Tak, było spore zainteresowanie, mimo pogody, mrozu siarczystego, że tak powiem, dużo dzieciaków przyszło, miało ono możliwość później skonfrontowania się z Maciejem, tak, powalczenia sobie, powygłupiania się na ringu, także no...
Czy chciałby pan jeszcze coś dodać od siebie?
Drodzy Państwo, no, wydaje mi się, że wysłuchując tej audycji do części Was dotrze to, że może warto spróbować przyjść na trening, a zobaczyć, co to jest tak naprawdę brazylijskie jiu-jitsu, co to jest ta wielka rodzina brazylijskiego jiu-jitsu, spróbować swoich sił, może okaże się, że to jest właśnie to, czego szukaliście w swoim życiu.
Mhm. To ja dziękuję bardzo w takim razie za rozmowę.
Dziękuję również.
Dziś moim gościem był Michał Rutkowski. Wiktoria Palarczyk, do usłyszenia.